Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Subiektywnika. Co w dzisiejszym odcinku? To samo co zwykle, dlatego bez zbędnego przedłużania przechodzimy do tego, co ciekawego wydarzyło się w ostatnie 2 dni w szeroko rozumianej ekonomii. I spróbujemy wysnuć z tego jakieś prognozy na przyszłość, gdyż być może to już jest moment, kiedy trendy zaczną się zmieniać i warto będzie na przykład wejść w jakieś długie pozycje w akcje. No i tak, pierwszy wykres, jaki mamy dla Was przygotowany, to wykres poziomu stanów magazynowych dla dóbr konsumenckich. Jak wyraźnie widać, rośnie on ostatnio zdecydowanie szybciej niż linia trendu, co wskazuje na spowolnienie w zakupach przez konsumentów. Jakie to będzie miało przełożenie? No na spadki, tak jak już widzieliśmy w detalu, czyli to jest właśnie to, co ciągnęło w dół Amazon i nadal będzie ciągnąć. Jak już ostatnio powiedzieliśmy, Amazon chce zwolnić dużo ze swoich powierzchni magazynowych. To, co pociągnęło Walmarta czy ostatnio Target w dół, czyli przyszłość rynku konsumenckiego na tą chwilę rysuje się w nieciekawych kolorach. Christine Lagarde zdążyła też powiedzieć, że Europejski Bank Centralny najprawdopodobniej opuści strefę negatywnych stóp procentowych pod koniec września, po tym jak były one negatywne przez 8 lat. I był to eksperyment, który udowodnił wszem i wobec, że jest to totalna porażka i że to Modern Monetary Policy i to NIRP zupełnie się nie sprawdza. Doprowadziło to do bańki na absolutnie wszystkim. Jak jeszcze podkreśliła, nie jest w stanie paniki, natomiast jest to możliwe tylko wtedy, jeśli zupełnie nie jest świadoma tego, do czego doprowadziła. I nie wiem, co o tym myśleć, skoro uważa, że nie podejrzewa, odrzuca ideę, że strefa euro zmierza do recesji. No cóż, to zobaczymy. Niech podniesie te stopy, ile czasu zajmie, chociaż może nawet do tego nie dojdzie. Już wcześniej strefa euro wejdzie w recesję, bo przecież nie jesteśmy, kurczę, zieloną wyspą, tylko obszarem gospodarczym zmagającym się ostatnio z gigantycznym problemem rosnących cen oraz dodrukiem pustego pieniądza. A to niespodzianka z wczoraj bodajże, piąta największa rafineria w Stanach należąca do Exxon, a zaprzestała produkcji ze względu na jakąś awarię podobną do tej, jaka przydarzyła się niedawno naszym zakładom azotowym, zdaje się. No i z rynku wypada 540 tysięcy baryłek przetworzonej ropy naftowej dziennie, a to właśnie jest głównym problemem niedostępność paliw. Ropa jeszcze jest na świecie i można ją zapewnić, natomiast problem jest z rafineriami.
Exxon zapowiada, że od 1 czerwca wznowi pracę, natomiast no, ten tydzień i ten ubytek na pewno również przełoży się na rynki. A tu już przechodzimy do tematu mieszkaniówki i tutaj mamy, jak zachowywały się sprzedaż mieszkań czy domów w Stanach Zjednoczonych rok do roku, jeśli chodzi o podsumowanie miesiąca kwietnia. Jak widzimy, spadki są od A do Z. W niektórych wypadkach sięgają nawet 20%, jak w stanie New Hampshire. Natomiast średnio no tak wygląda na około naście. Po czym przychodzi potwierdzenie już z BLS, że sprzedaż nowych domów spadła do poniżej 600 tysięcy, gdzie oczekiwania były na poziomie 750 tysięcy, po tym jak ostatnio wyniosły 763 tysiące. Ubytek jest gigantyczny. Wyobraźcie sobie, że nagle 20% mniej się sprzedaje domów niż jeszcze rok temu, a to dopiero początek tego wszystkiego, tak? Jeszcze nic się specjalnie nie wydarzyło, trochę stopy wzrosły. No cóż. A jak w Polsce? W Polsce również nic wesołego. Okazuje się, że już ponad 75% przedsiębiorstw uznaje koszty materiałów jako barierę dla swojej działalności. Jest to odczyt najwyższy w historii. Dokąd to prowadzi? No, spróbujcie sobie wyobrazić. Bo moim zdaniem coraz trudniej będzie to przerzucać na klientów, nawet ukraińskich, w związku z czym nasza bańka mieszkaniowa również zacznie pękać. A tutaj ciekawy tweet, gdyż on w sumie odnosi się do tego, o czym nagraliśmy swego czasu cały podcast, czyli o tym, czy naturalny proces w gospodarce to inflacja czy deflacja. I tutaj jest właśnie stwierdzenie, że inflacja nie jest naturalna, nie jest również fair i w końcu doprowadza do upadku każdą walutę, w której pojawia się problem inflacji. Kolejny slajd, dosyć ciekawy, jaki znaleźliśmy, to kolejne potwierdzenie tego, że żyjemy w najlepszym kraju świata. Oczywiście być może nie wyglądamy tutaj na super, super, ale jesteśmy naprawdę w górnej strefie stanów wysokich i jest to kolejny kamyczek do ogródka, że żyjemy w najlepszym kraju świata. A niski poziom przestępczości z pewnością doceniają wszyscy, którzy są w Polsce. Swego czasu były nawet memiczne ujęcia tematu pokazujące, co robią Polacy w metrze czy w autobusie, a w porównaniu z tym, co robią mieszkańcy innych krajów. Tam szczególnie odnoszono się do metra w Nowym Jorku, z tego co pamiętam. Kolejny obrazek jest z Kanady, gdzie ktoś sfilmował cały wykolejony pociąg wypełniony nawozami potasowymi. Także wypadła nam Rosja, wypadła nam Białoruś, a teraz chyba to jest trzeci co do wielkości producent potasu na świecie. Jeszcze ma taki derailment, który trzeba szacować na kilka tysięcy ton, czyli no cóż, nie będzie lepiej, że tak powiem. Idąc dalej w temat żywności, Jeden z ekspertów przewiduje, że obecne zapasy pszenicy na świecie wystarczają na 10 tygodni. Po tym newsie poważnie zacząłem zastanawiać się nad zakupami inwestycyjnymi palet z makaronem po prostu, który później będzie można albo odsprzedać, albo wymienić na coś, czego będzie się akurat potrzebować. No i tu weźmy również jednego z większych producentów żywności na świecie, Indie, gdzie najprawdopodobniej zbiory pszenicy skurczą się w tym roku od 10 do 50%. Właściwie do tej pory nie wiadomo, jak to będzie, gdyż to jeszcze nie koniec anomalii pogodowych w tym regionie świata. I mówimy tutaj o ponad miliardowym narodzie, który nie słynie z zamożności, w związku z czym to na pewno przełoży się bardzo negatywnie na same Indie, ale i wszystkich sąsiadów wokół, gdyż na pewno w jakiś sposób uderzy to również w cały region Azji. Nie wiem, czy pamiętacie, że w zeszłym roku bodajże były wojny cebulowe, kiedy to chyba w Nepalu zabrakło eksportu cebuli z Indii i tam działy się jakieś dantejskie sceny. Także polecam rozwadze po raz kolejny, aby zainteresować się być może wejściem w jakieś <laughs> hard assets, jeśli chodzi o pszenicę. I tutaj może news bez znaczenia. Nawet nie wiem, jakie ilości, że tak powiem, wchodziły w grę, natomiast Indie zezwoliły na eksport cukru w ilości 10 milionów ton w latach 21-22. Raczej wspominam o tym, gdyż pierwszy raz mamy wzmiankę o cukrze, o którym mówiliśmy już w naszych predykcjach na rok 2022, nagranych zanim się rok zaczął, gdzie wspominaliśmy o trzech produktach, których spodziewamy się wzrost cen w 2022 roku. Była to m.in. pszenica, cukier oraz wieprzowina. Kolejny wykres to Richmond Fed Manufacturing Index, który, no cóż, również nie zwiastuje nam jakiegoś ożywienia w przemyśle, a wręcz no tak źle nie było od czasu, kiedy na świecie ta rzecz się, że tak powiem, rozlała. Wcześniej no również trudno szukać, a myślę, że to nie koniec boleści, biorąc pod uwagę właśnie chociażby pierwszy nasz slajd dzisiejszy, czyli rosnące zapasy magazynowe tego wszystkiego, co ludzie kupują. No i to chyba wszyscy o tym mówili, a ludzie jednak wycofują pieniądze z różnego rodzaju aktywów i jednak decydują się je trzymać w dolarze i przynajmniej do niedawna miało to sens, dolar rósł bardzo mocno. Obecnie zaczął już trochę wyhamowywać, tracić na wartości w stosunku do innych walut średnio, ale no cóż, te pieniądze gdzieś muszą lądować i no lądują na reverse repo, które pierwszy raz przekroczyło poziom 2 bilionów dolarów, a dokładnie 2 biliony 44 miliardy zdeponowano w Fedzie najprawdopodobniej na overnighta w dniu 23 maja. Teraz tylko pytanie, Gdzie te pieniądze pójdą dalej i czy rzeczywiście w którymś momencie zobaczymy, że rzeczywiście odbywa się QT, bo Fed w tej chwili, no nie wiem właściwie, co może zrobić. Znaczy musi trzymać się swojej retoryki, zapewne dalej podnosić stopy, aby później miał z czego spuszczać, a natomiast nie wiem, czy będzie jakiekolwiek QT, bo rynki już ledwo dyszą, można powiedzieć, a stopy idąc w górę zarżną już kompletnie stronę popytową, więc trudno tak naprawdę powiedzieć, w którą stronę to będzie zmierzać. Natomiast to bagienko, te 2 biliony trzeba jakoś osuszyć, bo one będą, że tak powiem, chwiały tym rowerem w lewo, w prawo, no zapewne w którymś momencie się wywrócą, ale no właśnie, czy to wszystko tutaj nie sprowadzi się później, jeśli te pieniądze stąd będą musiały w cokolwiek odpłynąć, do gwałtownego spadku wartości dolara wobec innych walut. Tak jak w tej chwili widzimy być może przyczynę tego wzrostu wartości dolara, bo wszyscy jednak się tu udali i zdeponowali sobie w Fedzie, gdzie kiedyś już wspominaliśmy, że raczej widzimy kurczenie się już od stycznia, powiedzmy, albo przynajmniej utrzymanie poziomu. Teraz mamy nowe maksima. Skąd to jest? No bo ludzie przechodzą w tego dolara, nie wchodzą w obligacje, bo oprocentowanie obligacji nadal rosną, więc to by była czysta strata, więc są tutaj i czekają. I czekają. Tylko na co? No zobaczymy. Tutaj informacja z rynku srebra. Ilość srebra w skarbcach Comexu spadła do najniższego poziomu od kwietnia 2022 roku i tego srebra registered jest już poniżej 80 milionów uncji, co jak ktoś policzył, to jest ledwie 1,8 miliarda dolarów w porównaniu choćby z 2 bilionami dolarów zgromadzonymi na reverse repo. Pomyślcie, jak niewiele trzeba, by zdominować właściwie cały rynek srebra. No i na tym właściwie bazuje manipulacja Comexu i banków amerykańskich typu JP Morgan, że po prostu, czy Bank of America, że mogą sobie w związku z tym, że ten rynek jest jakiś taki niezbyt zauważany, dokonywać wszelkiego rodzaju manipulacji i na tym zarabiać i czyścić portfele zwykłych, jakichś tam krótkotrwałych inwestorów. Tutaj niespodzianka z wczoraj, oczywiście to sobie zjechaliśmy właściwie zaraz po tym, jak się wydarzyło, czyli spadek Snapchata o 27% ponad, a później zdarzył się już jeszcze większy dramat i chyba dzień zakończył zjazdem ponad 40%, czyli kolejny kamyczek z tych newtechowych firm z Nasdaqa wypada. No, coraz mniej tam zostaje rzeczy, które nie dostały bęcków, ale to jeszcze i tak wszystko przed nami. Pamiętajcie, jeszcze się nic nie zdarzyło. Nic. Kompletnie nic. Jeszcze nie mieliśmy lehmanowskiego momentu w tym bear markecie, jaki obecnie jest. W związku z czym nie ma jeszcze żadnej paniki, nadal jest jeszcze delikatny buy the dip, ok, mówię, przyjdą wyniki po drugim kwartale, wtedy chyba już ostatecznie wszyscy uznają, że to jest game over. To Z tego co słyszałem, Maverick przewiduje troszeczkę inaczej, że teraz to się będzie jeszcze wszystko odbijało czasami i szło w górę i dopiero w czwartym kwartale, że tak powiem, wszystko walnie już tak ostatecznie. Natomiast nie wiem, czy rynki w tej chwili mają motywację do tego, by iść w górę i mimo zgromadzonych ogromnych ilości kapitału, a no nie jest on inwestowany. I na koniec już zupełna koincydencja po tym, jak żeśmy na naszym Twitterze znaleźli i przesłali Wam info o tym, że to okazuje się, że Gates nawet inwestował troszeczkę w to opracowanie, które obejmowało opracowanie, jak to się będzie zachowywała Brinia po tym, jak 15 maja 2022 roku wybuchnie w niej epidemia małpiej ospy. To tutaj mamy kolejny jakby śmieszny coincidence, że w pewnym laboratorium w Wuhan ostatnio pracowano nad wirusem, nie inaczej małpiej ospy, aby zmienić go i zmodyfikować. Cóż, no nie wierzę, że można w kółko popełniać te same błędy, oczekując innych efektów, no ale widocznie zmierzamy w kierunku zamrożenia gospodarki, lockdownów i tego całego bałaganu po raz kolejny. Z tego co wiem, już Belgia ogłosiła kwarantannę osób, które mają kontakt z tymi zakażonymi tym wirusem. Swoją drogą też nie byłbym sobą, gdybym się nie zastanawiał, czy te wszystkie nieudane, nieudaczne wręcz próby panowania nad społeczeństwem w dobie COVID-u, który tak naprawdę nie był jakąś super groźną chorobą, te wszystkie próby spacyfikowania go i nawet jak sam Pfizer ostatnio przyznał, gdzie wcześniej zachwalano jego szczepionki jako super skuteczne, jako jedyne remedium na to wszystko, co nas dzieje, że na etapie badań klinicznych wykazywały one skuteczność na poziomie 12%. Czy to wszystko razem nie miałoby skłonić na przykład ludzi do tego, aby teraz już hurmem zignorowali wszelkiego rodzaju ostrzeżenia oraz prośby oraz być może lockdowny i będą już masowe protesty od samego początku i nikt się nie będzie do tego stosował, podczas kiedy teraz być może wypuszczą zjadliwszego wirusa, który rzeczywiście może wywołać spustoszenie w populacji, gdyż może tutaj będą zakłamywać dane w drugą stronę. Tu mówią o 1% czy 3% śmiertelności. Może się okazać, że będzie 20% śmiertelności. No pamiętajcie, że <clears throat> ci ludzie, którzy tam są na górze, którzy tym sterują, tacy Billowie Gatesowie czy Klausowie, Schwabowie, to oni jedną rzecz zawsze podkreślają, że świat to należałoby poddać depopulacji. No dobrze, miejmy to wszystko na rozwadze, nie szalejmy, mądrze inwestujmy i do usłyszenia w niedzielę. Cześć!
Tymczasem jeśli uważasz, że ta analiza była przydatna i wartościowa, kliknij proszę kciuka w górę, co pozwoli nam dotrzeć z nią do szerszego grona odbiorców. A jeśli chcesz być na bieżąco z treściami kanału, kliknij subskrybuj. Po bieżący komentarz do wydarzeń na rynkach zapraszamy na Twittera.